Moi drodzy, Kolonko znowu odwala jakiś szajs. W sumie nic nowego, ale warto by było to odnotować, bo już trochę czasu na swoim Twitterze te różne pierdoły pododawał i teraz warto je wszystkie podsumować. Na początek jednak chciałbym się z wami podzielić jednym spostrzeżeniem. Otóż pytacie, dlaczego Kolonko cały czas ma widownię, dlaczego ca- cały czas ma y, ludzi, którzy go tam słuchają na tym YouTubie, oglądają na tym Twitterze, bo to, że tam na Max T V bataliony, dwa miliony są w liczbie <laughs> małej, że tak to określę, no to jeden kit, ale co z resztą? Otóż dlaczego? Dlatego, ponieważ przynajmniej według mnie większość ludzi nie ogarnia rzeczywistości. No sorry, ale jeśli na przykład jest na wykopie już któryś raz afera z Kolonko i goście na wykopie piszą, że ale ja nie wiem, o co chodzi, przecież Kolonko był taki fajny, co się stało, co mu się zmieniło? Na stronie, gdzie właśnie jest wielka afera już któryś raz, to ja się wcale nie dziwię, że są na świecie ludzie, którzy w ogóle totalnie nie ogarniają sprawy Kolonko, ponieważ oni nie ogarniają życia. Lepsze, ale o Kolonko to można nie wiedzieć, bo to jest niszowa rzecz. Ale tak jest z każdym, z każdym możliwym tematem, cokolwiek poruszysz, nawet Rehawirus, to jest od razu, ale o co chodzi z Rehawirusem, bo ja nie w temacie. Dlatego postanowiłem, że nie, nie będę nagrywał więcej kompendium wiedzy na temat Kolonko, co się do tego czasu wydarzyło. Sprawdź sobie sam, przejrzyj poprzednie filmiki, jest cała playlista. A jak masz z tym problem, to naucz się wreszcie ogarniać życie. No i co? I maraton żenady rozpoczynamy od pierwszego tweeta. Tweeta, gdzie Kolonko jest wrzucony i teraz słyszałem różne wersje tego zdjęcia. Słyszałem, że to zdjęcie jest wklejone, czyli to jest po prostu zdjęcie kogoś innego napakowanego, który ma wklejoną mordkę Maxia. Słyszałem właśnie taką wersję, że to jest niby zdjęcie przedstawiające Schwarzeneggera. Ale tak e, szczerze mówiąc, nie wiem, nie wiem, nie widziałem tego zdjęcia nigdzie indziej, nie widziałem tego zdjęcia nigdzie nijak, wobec tego nie wiem, nie wypowiadam się na temat, na który nie wiem, tylko was informuję, że coś takiego jest. I oczywiście Kolonko napisał: prezydencki workout ptysie, B D W, czy Pałac Prez w trzecim P R L ma siłownię, hashtag potus kropka P L, hashtag United States of Poland, hashtag Revolution. No moi drodzy, widzimy, że ktoś tu ma bardzo mocne kompleksy, ponieważ e, co, wygląda na to, że kompleks lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych trzeba wyglądać, trzeba być napakowanym. Otóż nie, Maksiu, mamy dwudziesty pierwszy wiek, minęły lata Rambo, minęły lata Johna Travolty minęły lata tych wszystkich starych, napakowanych dziadów, którzy teraz są właśnie dziadami, typu, nie wiem, Chuck Norris i tak dalej, tylko zaczęła się nowa epoka. Dziś nie chodzi o to, żebyś miał masę mięśniową, żebyś był napakowany jak Seba Patus, tylko i wyłącznie chodzi o to, żebyś miał coś w głowie. A biorąc pod uwagę, że niektórzy ludzie, niektóra większość ludzi bierze ciebie za chorego psychicznie, no to hmm, śmiem wysnuć śmiałą teorię, że według większości ludzi nie posiadasz zaplecza intelektualnego zbyt imponującego. Ale no cóż, moi drodzy, to jest po prostu kwestia tego, że dinozaur z lat dziewięćdziesiątych znalazł się w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku i mamy takie efekty. Następna niespodzianka, moi drodzy, następny tweet to jest tweet Max Kolonko. Nadchodzi czas przekształcenia poniewieranych przez hashtag PiS ugrupowań w nową, silną, narodową hashtag republikańską partię, hashtag Revolution, zrzeszającą wszystkie pra- aktywa polit pragnące kapitałowej, kapitalistycznej, bogatej Polski z silnym prezydentem u steru, United States of Poland. I tutaj jest summoning Gowina oraz Ziobro, czyli innymi słowy w sumie nic nowego, moi drodzy. Znaczy nie, nowe jest to, że oczywiście jest skracanie rzeczy, które są niepotrzebne. No pałac prez, kropka. E, czy tutaj mamy, jak to było, e, w, wszystkie aktywa polit. Wszystkie aktywa polit. Można było napisać wszystkie aktywa, albo wszyscy politycy. Czy nie, chuj, jebniemy kropkę poli. Dlaczego? Dlatego, bo to robi Donald Trump. Tylko że w języku angielskim, jak to robi Donald Trump, to ma to wielki sens, ponieważ język angielski jest językiem rozwiniętym, językiem bogatym, językiem, który cały czas się skraca. A w języku polskim, w języku polskim to nie ma kurwa nijakiego sensu, <laughs> ale oczywiście no Maksio, Maksio, nie? Wobec tego mamy właśnie taką sytuację, że Maksio już tym razem, już wszystkiemu, komu on y, oferował sojusz? Kukizowi, on oferował sojusz narodowcom, Winniczkowi, on oferował sojusz korwinistom, P S L-owcom, platformiarzom, temu, kurde, jak on się nazywał, Schetynie, oferował sojusz także różnym innym ugrupowaniom, wszystkim właściwie dostępnym na scenie polskiej politycznej. Do kompletu właśnie zabrakło Gowina i Ziobro. I zaraz to już wszyscy mają ofertę sojuszu wspaniałą od El Presidente, tylko dziwnym trafem nikt nie chce jej przyjąć. No kurde, jak do tego doszło, nie wiem. Spokojnie, moi drodzy, widzicie, że to jest właściwie krótkie, to jest tylko do jednego, dwóch zdań i, i jedziemy dalej, dlatego ja właśnie tak to robię. Moi drodzy, jedziemy, następny festiwal Cringe Fest, to jest następny post z dwudziestego trzeciego września. Tak się dzieje, jak Ministerstwo Klimatu, Min Klimatu, przepraszam, jakie ministerstwo? Min Klimatu, w nawiasie W T F, też W T F nie było czegoś takiego, nie ma czegoś takiego jak Ministerstwo Klimatu. I jego dziewiętnasty W, też w nawiasie wykrzyknik depart układa polit energ kraju. Przepraszam bardzo, ale jaki dziewiętnasty departament? Przepraszam bardzo, ale jaki, jaka układa politykę energetyczną kraju? Przecież to kurwa nie ma sensu. To nie ma sensu, jak, nie, nic tu nie ma sensu właściwie. Bo Maksio przekłada rząd Stanów Zjednoczonych, norma, normy z rządu Stanów Zjednoczonych, bo oni mają takie Ministry of Climate, Ministry of coś tam, o coś tam, coś tam i tam jest podział na departamenty, tylko tutaj kurwa nie ma żadnego departamentu, nie ma żadnych podziałów i niczego innego, ale oczywiście odlatujemy. No Maksio, e, Maksio chyba ma już jakieś nałożenie rzeczywistości, że rzeczywistość amerykańska to jest tak zwany kompleks Polonusa, czyli że rzeczywistość taka, w którym y, ja funkcjonuję, to jest na całym świecie. Jak na całym świecie, znaczy jak u mnie na przykład listonosz przychodzi do skrzynki i ja go karmię apple pie, to tak wygląda każda wizyta listonosza na każdym, na całym kurwa świecie, wszędzie, obojętnie czy w Polsce, czy we Francji, czy, czy nie wiem, w Rosji, czy w Afryce, jak przychodzi listonosz z listem, to dostaje apple pie i musi to być, po prostu, bo musi, bo jestem Amerykanin i ja muszę tak mieć wszędzie, everywhere. No, no nie no, Maksiu, tak życie nie wygląda, ale to jest też znów jałowa próba wytłumaczenia gościowi, że Polonusie to nie jest tak jak na całym świecie, jak u ciebie i nie, nie ma czegoś takiego, bo e, Polonusy robią, bo Maksio zauważyłem, że robi dokładnie to samo co Polonusy. O Polonusach zrobię osobny odcinek i uprzedzam, będzie full przeklinanka kompletna, lepszy spuści się ze smyczy dosłownie, ponieważ e, no, na ten temat mam niestety zbyt bogate doświadczenia, szlak mnie jasny trafia, kurwicy dostaję. W każdym razie wygląda to właśnie u nich tak, że oni, żeby pokazać, jacy to są światowi, jacy to są wspaniali, jacy to są zajebiści, to oni kopiują rzeczy, które występują u nich i biorą za pewnik wszędzie. Czyli właśnie tak jak Maksio mówi, że jest Ministry, Ministerstwo Klimatu i jego dziewiętnasty Departament, to tak inni też funkcjonują. Tak, niestety Maksio nie jest jedyny. Maksio jest jednym z wielu polonusów, którzy mają lat pięćdziesiąt sześćdziesiąt, pozjadali wszystkie rozumy i strugają światowych. I o ile kiedyś takie coś może komuś imponowało, może w latach dziewięćdziesiątych, jak moja ciotka przyjeżdżała do moich rodziców i mówiła, że e, good morning, czy to jak wam się mówi u was tutaj, jak, jak to powiedzieć, była pięć lat w Stanach, to, to nie było dużo, jak to się wam tam u was mówi, Dzień dobry, dzień dobry. No, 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 ja cały czas zapominam, ja cały czas, za, all the time zapominam. To jeszcze wtedy komuś to może imponowało. Ale teraz to jest już po prostu taka żenada, to jest taka cringe'uwa, to jest taki cringe fest, że szkoda gadać, szkoda strzępić ryja. I niestety mamy tutaj coś takiego. Ale do czego Golonko nawiązuje? Nawiązuje do yy, Górnictwo Polskie first, hashtag protesty na Śląsku, United we stand. I tutaj jest właśnie retweet y, Komisji Krajowej W Z Z sierpień osiemdziesiąt. Y, prowadzący podziemny protest górnicy K W K Wujek nawołują kolegów z innych zakładów do podjęcia walki. Tu nie chodzi tylko o poszczególne kopalnie, ale o cały Śląsk. Pokrótce sytuacja jest następująca. E, doszli do wniosku nasi rządzący, że tak naprawdę już chuj z tym, ponieważ te kopalnie już nawet reanimowane po raz dziesięć tysięczny nie są w stanie przynieść profitu. To jest dziura bez dna, do której cały czas się dokłada i praktycznie nic się z niej nie wynosi. Wobec tego powoli będziemy to wygaszać. Takie jest podejście gości, którzy patrzą na statystyki. Tylko oczywiście jak zwykle pojawili się robotnicy, którzy y, mają z tym problem. No i to jest normalne, że mają z tym problem, no bo tracą pracę, tak? Tylko pro- podstawowym problemem tego jest to, że pomiędzy tymi górnikami, a pomiędzy państwem jest pośrednik w postaci wielkiego, gigantycznego konsorcjum. I prawda jest taka, że swoją lwią część biorą i y, związkowcy, i biorą, to jest oczywiście tylko moja opinia, i biorą, bierze właśnie to konsorcjum. Tylko i wyłącznie po to, żeby jeden z drugiego mógł za, zatrudnić, żeby mógł zatrudnić ciotkę matki, córka, ojca, syna, z trzeciej strony kuzyna, brata, sąsiadki. Tylko i wyłącznie dlatego jest ta cała banda, przynajmniej według mnie, ponieważ nie zwracam, nie, nie widzę, żeby oni robili coś, coś bardzo wyraźnego, ważnego, nie wiem, takiego, które nie cierpi zwłoki, po prostu musi to być. Ale oczywiście, jak zwykle, oni ustępują i pokazują biednych górników. No popatrz pan na tych biednych górników, po, popatrz, popatrz jacy chłopcy po pracy, tacy zmęczeni, oni siedzą w tej kopalni, nie chcą wyjść. Dlaczego? Dlatego, bo oni chcą pracować w tej kopalni. No popatrz pan, popatrz pan. Nie patrz na, na te B M W, to, to, to moje, to, to, to nie, to nie, nie patrz, bo patrz na tych biednych górników. I zawsze jest ten sam problem, zawsze jest ten sam problem, że Janusz biznesu siedzi i zbiera cały hajs, a frajer robotnik dostaje gówno. Jak już coś wywalczy, no to niestety, ale wywalczy najpierw dla związku zawodowego, a potem ewentualnie jakieś ochłapy dla siebie, jak już związek się rozrośnie niestety za bardzo i wejdzie w komitywę z Januszem. A jak jest to firma państwowa, no to jeszcze mamy właśnie takie kwiatki jak górników. Czyli innymi słowy mamy to już za sobą.
I jest, moi drodzy, ostatni, najświeższy tweet, dwudziestego szóstego września. Więc politycy hashtag PiS dogadali się z kulejocjantami. Widzicie, dwudziesty trzeci, nie dwudziesty trzeci, przepraszam, cofnijmy się, dwudziestego pierwszego września. Przekształcenia poniewieranych przez PiS ugrupowań w nową, silną, narodową hashtag republikańską partię. Czyli tutaj byli nowi, silni koalicjanci pogardzani przez ten zły PiS. A teraz mamy co? Teraz mamy kulejącjantami. Takie słowotwórstwo, że, że wiecie, bo, bo tak Donald Trump robi w Ameryce, że jest crooked Hillary, to, to wtedy o, bo, bo, bo Clinton zamiast crooked, a beka, beka, dobre, dobry Donek, dobry, to, to, to ja też tak zrobię. Golonko se pomyślał, też będzie wielki, światowy prezydent United States of hashtag Poland. I po, mówi, że kulejącjantami na kasy i stołki. Ani słowa o polskich przedsiębiorcach i skandalicznej ustawie eliminującej przemysł futrzarski w hashtag Poland. Jutro w maxtvgo. Hashtag Revolution. Które futro dla mojej pierwszej damy. No i mamy właśnie y, futra, zdjęcia w, lasek w futrach. Ja, ja naprawdę nie wiem. Y, laski w skórzanych, obcisłych, y, obcisłych sukniach, obcisłych jakichś tam bucikach czy coś takiego. I oczywiście futra. Ja, ja naprawdę nie ogarniam, co on ma, to znaczy nie, przypuszczam, ogarniam, dlatego, bo była taka moda w latach dziewięćdziesiątych, żeby właśnie takie panienki, takie obcisłe były, tylko że no, no ta moda minęła, Maksio, tak? Znów okazuje się, że mamy gościa, który uciekł z lat dziewięćdziesiątych i nie zauważył, że minęło trzydzieści lat. Wobec tego mamy właśnie to. No i też pytaliście, że jest list y, do Donalda Trumpa Maksia Golonko. Tak, moi drodzy, jest taki list, ale ten list zrobimy sobie w osobnym odcinku. Dlaczego? Dlatego, ponieważ byłoby za dużo, stanowczo za dużo. Wobec tego szybka aktualizacja tweetów niniejszym została zakończona. Bataliony dwa miliony dalej się wielce mobilizują. Golonko dalej szuka wszystkich możliwych po kątach wszędzie koalicjantów. Niestety nikt o dziwo nie chce z El Presidente gadać. Ciekawe dlaczego? Przecież to jest taki miły gościu, stoi w obronie górników dziewiętnastego departamentu. Chuj wie kto, jak, gdzie, co, nawet nie pytajcie, nie jestem w stanie wam tego wyjaśnić. Broni futer, yy, wrzuca zdjęcia fajnych babeczek, tutaj wyciska ciężary, no normalnie taki super gościu. I jeszcze ludzi ptysiami nazywa, no kurde, no naprawdę nie wiem, czemu go nie chcecie brać na poważnie, wy złe lewaki. Napiszcie w komentarzach Maksiowi, może to Maksio ogląda, może któryś z dwóch milionów batalionów, w końcu dwa miliony ich jest, tak? No to na pewno też będą oglądać ten materiał, któryś będzie oglądał. Napiszcie, co by Maksio mógł zrobić, żeby być brany na serio przez naszych wspaniałych polityków. Oznaczę najlepsze odpowiedzi. Komentarze są wasze.